Dobra, lećmy z tym. Powiedzcie mi, jaka rakieta zasłynęła w historii amerykańskich lotów załogowych? A kurde, przecież to jest YouTube, widzieliście tytuł tego filmu. Ale przyznajcie, że rakieta Atlas to nie pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl, kiedy mówimy o wysyłaniu astronautów na orbitę. Cześć internecie, program załogowych lotów kosmicznych w wykonaniu Amerykanów jest dość różnorodny. Każdy wie, co to był prom STS, przed oczami mamy Saturna V, ale jeśli przewiniemy historię bardziej wstecz, to znajdziemy inne rakiety, na których umieszczano pojazdy załogowe. Pierwszy lot orbitalny, który John Glenn wykonał w lutym 1962 roku, zrealizowano rakietą Atlas. Z tymi Atlasami to jest strasznie złożona historia, którą skondensuję do absolutnego minimum, bo skupimy się na ostatnim przedstawicielu tej rodziny i to naprawdę na ostatnim, bo Atlas V nie zostawi nigdy potomka. Los znów chciał, żeby film się rozciągnął, więc o Atlasie pogadamy w dwóch odcinkach. Zapraszam do pierwszego z nich. Program Mercury umieścił amerykańskiego astronautę na orbicie okołoziemskiej. Ogromne osiągnięcie, które jednak wykonano w cieniu sukcesu Sowietów. Jurij Gagarin wyprzedził Amerykanów o 10 miesięcy. Podejście do tematu było co do samej koncepcji technicznej podobne w obu przypadkach. Bierzemy wojskowy pocisk balistyczny i przystosowujemy do tego, żeby zamiast głowicy bojowej wynosił na orbitę pojazd załogowy. W roku 1957 na wyposażeniu Sił Powietrznych USA znalazł się pierwszy ICBM, czyli międzykontynentalny pocisk balistyczny o nazwie SM-65 Atlas, który zapoczątkował rodzinę Atlas. Nazewnictwo wersji i wariantów kolejnych Atlasów wygląda jak katalog śrubek. Ktoś tam chyba losował cyfry i litery, bo trzeba się mocno skupić, żeby się w tym połapać. Na szczęście funkcjonują główne wersje i rzucimy na nie okiem, bo zagadnienie nazewnictwa ma swoje konsekwencje dzisiaj i, surprise, dotyka nawet kolejnej rodziny, która wkrótce wyprze Atlasa. Zatem start Atlasa A był kamieniem milowym wieloletnich prac, które rozpoczęto tuż po zakończeniu II wojny światowej. Inżynierowie należącego do General Dynamics Convair uczyli się techniki rakietowej, więc na początku stałym elementem startu były eksplozje.
Rzeczywiste osiągi nie dorównywały założeniom i technicy wkrótce przypisali skrótowi ICBM nowe rozwinięcie, nie międzykontynentalny, tylko wewnątrzkrajowy pocisk balistyczny. Problemy trwały nawet, gdy Atlas został wybrany jako rakieta dla załogowego programu Mercury. Astronauci zaczęli widzieć te testy Atlasa z zupełnie innej perspektywy. Ale projekt się toczył. Eliminowano usterki i rozwijano konstrukcję rakiety. Wersja B stała się rakietą półtora stopniową. Zamiast dwóch Atlas miał trzy silniki, na których startował, a w trakcie lotu nie odrzucał całego stopnia, tylko dwa z silników i kontynuował lot na centralnej jednostce. Były to silniki zasilane naftą RP-1 i ciekłym tlenem. Tak przyszła wersja C, potem D, która zabrała Glenna na orbitę. W międzyczasie Atlasy stały się też towarowymi rakietami wynoszącymi w przestrzeń kosmiczną satelity. Rakieta miała pewną charakterystyczną cechę konstrukcyjną. Ściany zbiorników były wykonane z bardzo cienkiej stali nierdzewnej i nie były konstrukcyjnie usztywniane. W taki sposób spionizowany Atlas nie był w stanie utrzymać własnego ciężaru, więc jeśli w zbiornikach nie było akurat paliwa, to musiał być sprężony azot. To nie wada rakiety, ale feature, bo sztywność uzyskiwano utrzymując ciśnienie, a w zamian otrzymywano lekką konstrukcję. Nie zmienia to jednak faktu, że rozszczelnienie zbiorników zwyczajnie stojącej rakiety oznaczało jej koniec. No i nie należy takiej funkcjonalności mylić z utrzymywaniem ciśnienia w zbiornikach pracujących innych rakiet. Na przykład Falcon 9 w trakcie lotu nabija zbiorniki helem, bo po pierwsze doprowadzane do pomp paliwo i utleniacz potrzebują pewnego minimalnego ciśnienia w zbiorniku, a po drugie przebijająca się przez atmosferę rakieta poddawana jest sporym naciskom. Stojący na platformie pusty Falcon nie zapadnie się sam z siebie. Kolejnym elementem rozwoju Atlasa stał się drugi stopień rakiety. Konfigurację i przeznaczenie konkretnych Atlasów wytworzyło drugą odnogę nazewnictwa rakiety. Atlas Agena, Atlas Centaur, Atlas Mercury. Ta historia zmierza do Atlasa 5, więc przyjrzymy się tylko jednej konfiguracji. Centaur odziedziczył lekką, cienką konstrukcję i potrzebę utrzymywania zbiornika pod ciśnieniem. Wyposażono go w dwa silniki RL-10 i był pierwszym na świecie wodorowym upper stage'em. Hej, ale Mercury i Agena to wiele ciekawsze tematy, bo dotyczą programu załogowego. Tak, ale to Centaur okazał się na dłuższą metę urządzeniem, które zrobiło z Atlasa ninja świata rakiet.
Kiedy już General Dynamics znudziło się literkami, dokonano sprytnej podmiany. Zamiast Atlasa I powstał Atlas Rzymskie 1. Od teraz trzymano się konfiguracji 1,5 stopniowy rdzeń plus Centaur jako upper stage. Na dole nafta RP1 i LOX, na górze ciekły wodór i LOX. Trwały lata 90., kupowaliśmy sobie Walkmany, a Lockheed Martin kupił sobie od General Dynamics wydział odpowiedzialny za Atlasa. Dwójka powstała więc w nowej stajni i z czasem dorobiła się rakiet pomocniczych na paliwo stałe SRB, czyli tych petard, które sprawiają, że rakieta nie startuje, tylko teleportuje się w kosmos. Po dwójce nastąpił szalony zwrot akcji, który ciągnie się za Atlasem do dzisiaj i jest plamą na honorze USA, ale użyteczną plamą. Winna jest oczywiście polityka. Rząd Stanów zwrócił się do Lockheeda z pytaniem, czy byłby skłonny wykorzystywać w swoich rakietach zagraniczne podzespoły, a będąc precyzyjnym, rosyjskie silniki RD-180. Dyplomatom chodziło o przyciągnięcie rosyjskiego przemysłu strategicznego do Zachodu, żeby przechodzącej po rozpadzie Związku Radzieckiego Rosji nie przyszło czasem do głowy szukać współpracy w Chinach czy innych Koreach Północnych. Lockheed wyszedł na tym bardzo dobrze, bo rosyjski RD-180, który wskoczył na miejsce trzech amerykańskich RS-56, przewyższał je ciągiem i impulsem właściwym. Chociaż technicznie stworzono bardzo elastyczne i niezawodne urządzenie, to do dzisiaj kłuje fakt, że główny element Atlasa stanowi nieamerykańska jednostka napędowa. Uff, dobrnęliśmy. Po dosłownie kilku lotach trójki światło dzienne ujrzała piątka, no bo kto by się przejmował matematyką. Żeby ułatwić sobie życie, Lockheed zrobił spółę z Boeingiem i w 2006 utworzono United Launch Alliance, która w swoim katalogu miała teraz Atlasy 5 i Boeingowe Delty 4. Atlas 5 funkcjonuje dzisiaj w dwóch wariantach. Serię 400 i 500 wydzielono ze względu na gabaryty ładunku, który jest wynoszony na orbitę. Pierwsza seria odpowiada stalowej owiewce o średnicy około 4 metrów, a druga kompozytowej o średnicy około 5. Według instrukcji użytkownika Atlasa każda owiewka może dodatkowo być wykonana w różnej długości. Duża owiewka to coś, co podyktował rynek. Naturalnie i mocno wpływa na konfigurację rakiety. O tym pogadamy w drugim odcinku, a teraz jeszcze dodam, że ta kompozytowa owiewka jest produkowana w Europie i jest siostrą owiewki, z której korzysta europejska rakieta Ariane. Atlas to dwustopniowa rakieta, która może mierzyć do 61 metrów długości. W pierwszym stopniu, nazywanym przez ULA Common Core Booster, zainstalowany jest pojedynczy silnik RD-180 produkowany przez rosyjski Energomasz, a na potrzeby Atlasa dostosowuje go amerykański Pratt & Whitney. RD-180 to jednostka dwukomorowa zasilana mieszanką RP1 i LOX.
Jako wsparcie na pierwszym stopniu mogą być montowane silniki pomocnicze SRB na paliwo stałe. Drugi stopień to współczesna wersja sprawdzonego Centaura. Jeśli śledzicie lub będziecie śledzić starty Atlasów, to zwróćcie uwagę na ich oznaczenia. Można z nich odczytać konfigurację rakiety. Atlas V, no bo Atlas V. Pierwsza cyfra to 4 albo 5, w zależności od owiewki. Druga cyfra oznacza ilość rakiet SRB zainstalowanych na rdzeniu rakiety. Seria 400 Atlasa może używać od 0 do 3 SRB, a seria 500 od 0 do 5. Ostatnia cyfra oznacza ilość silników RL-10 zainstalowanych w Centaurze, 1 albo 2. ULA oferuje też wersję Heavy Atlasa, w której zamiast bocznych SRB są dodatkowe rdzenie pierwsze stopnie. Nigdy to nie poleciało i już nigdy nie poleci. W pełni zatankowany Atlas ma masę do 590 ton i na niską orbitę okołoziemską wyniesie od niecałych 9 do prawie 19 ton. Na dzień dzisiejszy, czyli koniec czerwca 2020 roku, Atlas V ma za sobą 84 starty. Wszystkie zakończone powodzeniem, chociaż w jednej misji doszło do usterki RD-180, a w innej do wycieku na Centaurze. W obu przypadkach ładunek nie dotarł na docelową orbitę, ale brak mieścił się w granicach tego, co sam ładunek mógł skorygować swoim napędem, więc klienci uznali tę misję jako udane. Zatem Atlas V to rakieta o 100% niezawodności. Banały za nami, teraz rozprujemy potwora i zajrzymy, jak wygląda od środka. RD-180 to jednostka wyposażona w dwie komory, każda z własną dyszą. Dlaczego nie są to zatem dwa silniki? Wynika to z historii rozwoju radzieckich jednostek napędowych. Unowocześniając swoje napędy, Sowieci doszli do punktu, w którym powiększanie komory w celu zwiększenia osiągów doprowadzało do niestabilności spalania. Był to problem, który najwyraźniej nie napotkał Amerykanów, albo nie był dla nich aż takim problemem, żeby sobie z nim nie poradzili. Jakby jednak nie było, Sowieci postanowili rosnącą komorę podzielić na mniejsze, w których spalanie dało się ustabilizować. Mamy zatem jedną pompę i komorę podzieloną na dwie mniejsze, żeby wyeliminować problem ze spalaniem. RD-180 pracuje w tak zwanym cyklu zamkniętym z generatorem gazu wzbogacanym LOX. Żeby dobrze poczuć zalety, które zaraz omówimy, warto zapoznać się z silnikiem Merlin 1D od SpaceX, który pracuje w cyklu otwartym. Link w karcie u góry.
Silnik rakietowy to taka bestia, której do komory tłoczy się paliwo i utleniacz, tam wszystko się spala, a dyszą uciekają spaliny z ogromną prędkością. Efektem tego jest wytworzenie ciągu, rakieta leci do góry. Cudownie prosta idea, a wykonanie to inżynierski horror. Paliwo i utleniacz należy tłoczyć do komory pod bardzo wysokim ciśnieniem. W komorach RD-180 panuje ponad 250 atmosfer. To jest wielokrotność ciśnienia SpaceXowego Merlina 1D. Paliwo i utleniacz muszą dostać się do komory, więc przed pompą stoi ogromne wyzwanie. Zastosowano tutaj typową koncepcję napędową dla silników spalających RP-1, czyli turbopompę. Przez turbinę przelatują spaliny z generatora gazu, turbina obraca się i napędza pompę RP-1 i LOX. Generator gazu to takie miejsce, do którego doprowadza się odrobinę mieszanki paliwowej, żeby wytworzyć gazy, które przelecą przez turbinę. Nie można sobie pożyczyć spalin z komory głównej, bo ich temperatura stopiłaby turbinę, a w generatorze można dobrać mieszankę, która będzie na tyle nieoptymalna, żeby spalać się chłodniej. I w tym miejscu zaczyna się robić inaczej. W silnikach z otwartym cyklem spaliny z generatora po przejściu przez turbinę są wyrzucane przez dodatkową dyszę. Jest to porcja spalonego paliwa, która jest zmarnowana na potrzeby napędzania pomp. To nie wytwarza ciągu. Tak wygląda cykl otwarty. Jego zamknięcie, czyli włączenie tych spalin do komory głównej, pozwoliłoby w 100% wykorzystać paliwo i utleniacz na potrzeby generowania ciągu. Te spaliny są jednak bardzo niebezpieczne dla wnętrza komory głównej, dlatego silnik z otwartym cyklem pozostanie otwarty. W USA odpuszczono trochę temat napędów naftowych, bo kusiły zalety jednostek wodorowych i tak światło dzienne ujrzały bardzo wydajne napędy wodorowe stosowane w promach STS, no i choćby w Centaurze. Radziecka myśl techniczna pozostała wierna nafcie i nadal zmużdżano się nad tematem zamknięcia cyklu. RD-180 jest dowodem na to, że upór wygrał. Więcej, kiedy sukces ten ogłoszono, na Zachodzie uznano to za ściemę, bo przed zwróceniem się w stronę wodoru napędy naftowe wywrócono tam już na lewą stronę. No dobra, co tutaj się stało? Jak zamknięto cykl?
RP1 jest tłoczone pod płaszcze komór, tak jak w innych silnikach. W taki sposób nafta chłodzi komorę, a potem trafia do samej komory.
Do generatora nie wchodzi odrobina RP1 i LOX, tylko odrobina RP1 i cały LOX. Przez turbinę przelatuje cały strumień ciekłego tlenu, trochę tylko przypalony naftą. To wpada do komory, jak gdyby nigdy nic. W ten sposób wyeliminowano problem sadzy ze spalin turbopompy, która zrobiłaby spustoszenie w komorze głównej.
Ej, no sorry, tylko tyle? I Amerykanie nie mogli tego rozkminić? Mogli i rozkminili. Metoda ta wyeliminowała jeden problem, ale przyniosła ze sobą jeszcze gorszy. Nie kumam totalnie chemii, więc ujmę to najprościej, jak zrozumiałem. To, co opuszcza generator, czyli bardzo, bardzo bogate w tlen spaliny, są potwornie agresywną substancją. Co z tego, że dotrą do komory, żeby tam spalić się ładnie z RP1, skoro w krótkim czasie wykończą całą instalację. Ale radzieccy naukowcy kpili sobie z agresywnych substancji. Nie ma zmiłuj się. Opracowano stopy i powłoki, które w trudnym środowisku radziły sobie wystarczająco długo. Powstał silnik pracujący w cyklu zamkniętym, wzbogaconym LOX, bez marnowania mieszanki paliwowej. Dwukomorowy RD-180 ma maksymalny ciąg na poziomie morza wynoszący 3827 kN, czyli 390 ton siły i może być regulowany w zakresie 50 do 100%. Ma impuls właściwy wynoszący aż 311 sekund i pożera w każdej sekundzie 1 tonę i 250 kg mieszanki paliwowej. Gdybym w takim tempie mógł dzieciakom pod domem napełnić basenik, to zrobiłbym to szybko. Masakra, jak sprawnie musi reagować instalacja helu, która uzupełnia w trakcie lotu ciśnienie w zbiornikach. Przecież przy takim pochłanianiu pomp rakieta sama siebie zassie do środka. I tyczy się to wszystkich rakiet. Falcon 9 na przykład zjada w sekundę 2,7 tony, żeby nakarmić te swoje 9 Merlinów. Czad. RD-180 jest odpalany sekwencją tłoczenia helu i podawania paliwa hipergolowego. Hel rozpędza turbopompy i przedmuchuje komorę. Paliwo hipergolowe inicjuje się z tlenem samoczynnie i odpala silnik. Elementy sterujące, jak na przykład zawory albo siłowniki wektora ciągu, pracują napędzane sprężonym RP1 jako płynem roboczym. Wiele elementów tej automatyki używa również helu. Dwukomorowość tego silnika pozwoliła wprowadzić w nim użyteczną funkcję. Silnik jednokomorowy może pracować wektorem w dwóch osiach, natomiast RD-180 może dzięki dwóm strumieniom ciągu kontrolować też oś pionową. Powyżej sekcji napędowej znajdują się zbiorniki RP1 i LOX. W przeciwieństwie do swoich przodków te zbiorniki dorobiły się już usztywnionej konstrukcji. Usztywnienie to wykonane jest z aluminiowych arkuszy, w których frezowana jest struktura isogrid. A po ludzku bierzemy aluminium i wycinamy w nim siatkę trójkątów. Lekka i wytrzymała konstrukcja. Jeżeli interesują Was tematy materiałoznawstwa i technologii wytwarzania, to koniecznie musicie zobaczyć film Destina ze Smarter Everyday, który odwiedza fabrykę ULA i ma okazję zobaczyć, jak powstają ich rakiety.
Tyle miałem w życiu styczności z materiałoznawstwem, a i tak przy tym filmie bawiłem się świetnie. Co więcej, po fabryce oprowadzę prezes ULA, Tory Bruno, jedna z ciekawszych postaci świata rakiet. Tory ma wykształcenie rakietowe, kask w kształcie kowbojskiego kapelusza i swoje rakiety zna na wylot, o czym można przekonać się, śledząc go na Twitterze. Włącza się w dosłownie każdą rozmowę dotyczącą Atlasa i Delty. Nawet niektóre materiały na temat Atlasa, które gromadziłem do tego filmu, zweryfikowałem, pytając go na Twitterze. Jest to w pierwszej chwili dość dziwne doświadczenie, kiedy zadajecie pytanie: hej, a czemu seria 500 ma Centaura zamkniętego w owiewce? Spodziewając się niczego, a po chwili temat komentuje Bruno i pracownicy ULA. Pomyślałem, jaki jestem wyjątkowy. No, ale nie. Bruno komentuje nawet te tweety, w których ktoś wrzuca rysunek Delty namalowany przez swoje trzyletnie dziecko. Dobra, dalej. Rura doprowadzająca utleniacz z górnego zbiornika do sekcji napędowej znajduje się na poszyciu rakiety. Alternatywnym rozwiązaniem byłoby przejście na przestrzał przez dolny zbiornik z paliwem, jednak długa historia Atlasa pokazała konstruktorom, że takie rozwiązanie jest bardziej wymagające technicznie, no bo ewentualny wyciek spowodowałby zmieszanie paliwa i utleniacza, no i wiadomo co. A zewnętrzna rura to zewnętrzna rura. Dodatkowo na ścianie zbiornika umieszczona jest gondola biegnąca wzdłuż całego stopnia. Są tam systemy awioniki, te odpowiedzialne za ten człon rakiety. Nie ma tam oczywiście głównego komputera, bo po separacji stopni Centaur zostałby z niczym. Tak mają się sprawy dotyczące pierwszego stopnia rakiety i tak też ma się sprawa tego odcinka. Dzięki, że wpadliście i zapraszam Was do drugiego odcinka, który pojawi się już niedługo. Omówimy tam boczne rakiety pomocnicze, drugi stopień Centaur i wyślemy całego Atlasa na orbitę, żebyście mogli ocenić sami, czy Atlas V to rzeczywiście ninja rakiet. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to w tej chwili jest do tego dobra okazja. Nie zapomnijcie o kliknięciu dzwonka, żeby dobra wróżka YouTube'a dała Wam znać o najnowszym filmie. Wpadajcie na to jakiś kosmos.pl, Facebooka, Twittera i Instagrama. Wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia. Cześć!